I'll never let you go. You are the only one.
Witam, z tej strony Katon967, a oto kolejny odcinek mojej serii mini poradników Pomocny Katon. Stworzyłem ten film z myślą dla fanów mecha, space opery, romansów i muzyki. W tym filmie przedstawię wam, w jakiej kolejności oglądać serię Macross. Wytłumaczę, które części tego tytułu można obejrzeć i też przedstawię wam kilka informacji o nim. A więc zaczynamy. Macross jest to duża franczyza anime mecha, podobnie jak serię Gundam. Od lat 80. co kilka lat są wydawane anime umiejscowione w tym uniwersum. Każda część tej franczyzy to kompletnie inna opowieść z innymi postaciami i innym klimatem, która nie jest związana z pozostałymi odsłonami. Jednak każde z nich posiadają kilka elementów wspólnych, na przykład walki mechów transformujące się w myśliwce, wątek romantyczny pomiędzy trzema protagonistami i motyw piosenkarzy i ich muzyki. Co więcej, w danych odsłonach czasami pojawia się kilka mniejszych lub większych nawiązań do innych części, czy to jeśli chodzi o występ postaci z innych odsłon, czy wspomnienie o wcześniejszych wydarzeniach. Więc nawet jak historie konkretnych części nie są ze sobą powiązane, to w większości przypadków nie zalecam je pomijać. Chronologia anime umiejscowionych w uniwersum Macross nie jest tak skomplikowana, jakby się na początku wydawała. Kilka części tego tytułu są dość krótkie i choć tych odsłon jest dużo, to w krótkim czasie można wiele z nich obejrzeć. Co do dokładnej kolejności oglądania, według mnie całą przygodę w tym uniwersum można zacząć od obejrzenia pierwszej części, czyli Super Dimension Fortress Macross. Jest to wprowadzenie do świata przedstawionego. Nie polecam pomijać tej odsłony, ponieważ konsekwencje wydarzeń mające w nim miejsce są widoczne w kolejnych częściach. Przyswojenie informacji zawartych w tym anime pomogą w lepszym zrozumieniu fabuły w jego kontynuacjach. Dalej można obejrzeć Macross Zero, który jest umiejscowiony najwcześniej w linii czasu tego uniwersum. Teoretycznie od niego można zacząć oglądanie, jednak z drugiej strony w nim jest masa nawiązań do pierwszej części, więc fabułę Macross Zero najlepiej się zrozumie, jak już się obejrzało Super Dimension Fortress Macross. Przy tym anime należy wspomnieć o tym, że niektóre jego części mają własne alternatywne wersje w formie filmów pełnometrażowych. W owych filmach są kilka większych lub mniejszych zmian, na przykład edytowane sceny i dodanie kilku nowych lub kompletnie inny przebieg fabuły. Nawet jak zna się fabułę danej części, to i tak polecam obejrzeć jej alternatywną wersję.
Ponieważ mimo że teoretycznie ogląda się tą samą opowieść, to na swój sposób jest ona czymś nowym, posiadającym nowe elementy i nie będącym kopią oryginalnego anime. Tak więc podsumowując, początkujący powinni zacząć oglądanie od Super Dimension Fortress Macross, potem od Macross Zero, Macross Plus, Macross 7, Macross Frontier, Macross Delta i ewentualnie zakończyć na Macross 2, plus sięgnąć po alternatywne wersje danych odsłon. Są jeszcze wiele odcinków specjalnych i zbiorów teledysków z danej części, jednak według mnie są one jedynie dodatkiem, które niewiele wnoszą do samego uniwersum. Polecam obejrzeć je tylko z ciekawości, jak się przywiązało do postaci z danej części. A jak będzie chciało się dowiedzieć więcej na temat danych postaci, wydarzeń, innych rzeczy z tego uniwersum, to polecam zajrzeć na stronę Macross Wiki, która jest encyklopedią w całości poświęconą tej franczyzie. Link do niej w opisie filmu. I tak wygląda kolejność oglądania serii Macross. Postarałem się poukładać informacje tak, by były jasne i zrozumiałe dla osób zaczynające przygodę w tym uniwersum. Na koniec radzę wam nie zniechęcać się z powodu wielkości tej franczyzy. Jak już mówiłem wcześniej, wiele jego części dość szybko się ogląda. Uzbrajając się w cierpliwość i traktując z dystansem pewne wady czasami występujące w danych odsłonach, będzie można było czerpać wiele przyjemności z oglądania serii Macross. A uwierzcie mi, jest to godna uwagi franczyza będąca mieszaniną wielu motywów, którą fani gatunku mecha, space opery i romansów nie powinni przejść obojętnie. Chociażby z powodu świetnej i różnorodnej muzyki. Mój Boże, jaka ona jest fenomenalna i ponadczasowa. Dziękuję za obejrzenie mojego poradnika. Mam nadzieję, że informacje, które wam przedstawiłem, były dla was przydatne. To wszystko ode mnie. Cześć!